Witam was, jestem Enary, a to jest Happy, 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 Happy Wheels. Tak, szczęśliwe kółeczka, niezapowiadana seria, którą mam nadzieję, że będziemy kontynuowali bardzo, bardzo, bardzo długo. Gram w tą grę już nie wiem, któryś raz i powiem wam, że spodobała mi się ta gra i postanowiłem zrobić z tego mm, serię. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu. Zaczynamy. Bronze level. Zaczniemy od pierwszego. Dobra, mamy tu wróżkę, jakiegoś lekarza, smoka, ambulans. O co tu chodzi? Aha, czyli wjeżdżamy do jakiegoś laboratorium. Aha, mam wskoczyć na to, rozumiem. Czekajcie, spróbuję na to wjechać tak mocno. O, o, udało się. Po schodach teraz. D, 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 d. No, skacz. O, uda nam się. I... Może w gu- wcisnąć guzik mamy. To nas zabije pewnie. Portal. Z przyszłości. O, udało się. Dinozaury. Cofamy się w czasie. Jak to możliwe? A, póki co zapowiada się ciekawie. Jak byście chcieli dla mnie zrobić mapki, to nie mam nic przeciwko. Prosił wam, prosiłbym was właśnie o to, żebyście zainteresowali się tym i mogliby tworzyć mapki dla mnie. To bym właśnie nie musiał grać w takie oto produkcje. Tylko dla mnie oczywiście.
O! Thank you, good you found me. Coś tam. Dobrze, że, cię, że mnie znalazłeś. No. Cholera jasna, no. Rozpędzę się i jazda na tego. Na pałę. O tak. I? Nie. Nie jedz go. Musiał go zjeść, bo byśmy nie przejechali. Jeszcze raz, tu się rozpędzę. Du, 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 du. I skaczemy, Adam Małysz. Nic się nie dzieje. O, o. Spieprzamy. On nas taranuje. Nie. Nie. Moje nogi! Gdzie są moje nogi? Dobra, koniec. Hmm. Weźmy sobie inną mapę. Temple Run. Może być fajne. Świątynia, coś tam. Ale nie działa, to chuj z tym. Weźmy sobie Chaos City. O! Weźmy sobie rowerzystę z dzieckiem. Muszę jakąś muzyczkę wstawić, yy, bo trochę cicho jest. Będzie miło i przyjemnie. Grubaś się położył. Zdychaj! Mogę wziąć tego. Kosiarkę. Wiem, jestem chory.
Save me!
Wszędzie bebechy latają, Boże. Grałem już tą mapę. To jest kurde. I co? I dupa. Nic.
Oh, my leg!
O mój lek, o Boże. Moje nogi. Ktoś mi je uciął. O nie.
Dziecko już tam zabite leży, Boże, ja to wyłączam. Mm, weźmy sobie jakąś taką e, fajną mapę, gdzie można będzie zabijać ludzi. Happy Wheels. Lecimy z tym koksem. Bym wziął tą kosiarkę i bym wszystkich wciągał. Tą kosiarką niszczyłbym. Yy... Jedz fals. Tak. Jednak nie. Mnie nie oszukacie. Jestem najlepszy z was wszystkich. O shit. I co? I dupa, muszę się cofnąć. Nie. Moje dziecko. Fuck. Moje dziecko. No, ja mam dziecko. <laughs> I fix, i flip, jak to się mówi. Uhu. Tak jest. No mam, nie jedno dziecko. <laughs> Nie no, odbijają się powoli. Ta gra tak na mnie działa. A na dębie nikt tak nie potrafi. Tylko ja. Muhaha. Nic się nie dzieje. Jedź, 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 jedź. O tak. I tak ma. You see, Happy Wheels is going in the seven-year-olds. Help me stop this with God original levels. We can still have Happy Wheels. Oh yeah, i na dębie lecimy. Tak, fanfary. Jupi. Dobra. Jeszcze dwie mapy. Hotel. Ghost Train. Lecimy z tym koksem. Czemu? Ale ja chcę. Limbo. Bardzo ciekawa nazwa. I zrobiona właśnie w stylu Limbo. Jak ktoś widzi, o właśnie ten chłopczyk. Ja nie wiedziałem, ja, ja nie wiem w ogóle, o co w tej grze chodzi. Shit, fuck, fuck, fuck. O nie! Wbiło mu się tam między nogi. Musimy się wydostać. O nie. O, o. Krew sika na wszystkie strony.
Nie poddawaj się. Jeszcze raz. Oh yeah. Fuck, fuck, nie, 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 nie. Połamali mi nogi. Jeszcze raz. Teraz ostrożnie, musimy przejść tą mapę, chcę wiedzieć, co tam jest. Ja nie jestem nienormalny. Nie, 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 skocz. Fuck. Patrzcie, na czym jedziemy. Bez nóg, jakoś damy radę. Nogi połamane, nie damy się. Musimy przejechać mapę bez nóg. L- Nie poddawaj się. O tak. Zmieścimy się. O tak, hura ja. Pieniążek. Tak jest, tak się wygrywa dzisiejsze limbo. O tak. Jeszcze ostatnia mapa. Zdążymy, czy nie zdążymy? Tak, zdążymy. Exit to min menu. Weźmy sobie Dead Space. Oh yeah. Ciekawa mapka. A dla tych, co nie wiedzą, co to jest Dead, Dead Space, jest to survival horror. Yy, akcja się toczy właśnie w przyszłości bodajże. No, w przyszłości. No to lecimy z tym koksem. <gasps> Zabili nas. Open the door. Open the fucking door. Lecimy. Shit. Fuck. O nie. Co to jest? Nie.
O Boże. Dobra. Ja kończę ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie mój kanał i te filmiki. Trzymajcie się i cześć.